Cześć Wam! Witam Was dzisiaj z miejscowości Libna, czyli z wsi, która tak naprawdę nie istnieje już. Za moimi plecami mam nadzieję, że widzicie pustą drogę szutrową. Nic nie ma. Ja powiem uczciwie, że ja się nie spodziewałem, że wieś, której nie ma, to jej tu rzeczywiście nie ma. Jedzie się przez lasy i łąki i nagle się okazuje, że ty jesteś we wsi Libna. To jest dla mnie zupełnie nowe doznanie. Wieś powstała w XIV wieku jako położona w okolicach źródeł rzeki Metui osada Helgendorf. Była zlokalizowana na północ od późniejszej Libnej. Z biegiem czasu wieś przeniosła się w dół potoku, przyjmując nazwę Miła Dolina z niemieckiego Liebe Au. Pierwsza pisemna wzmianka o wsi w jej aktualnej lokalizacji pochodzi z 1576 roku. W 1910 roku zamieszkiwały ją 473 osoby. Od pierwszej połowy XIX wieku we wsi funkcjonowała szkoła, warsztaty rzemieślnicze i tkackie, była gospoda, była, wyobraźcie sobie, również winiarnia. W latach 1904-1918 była agencja pocztowa, a w latach 30. była tutaj coś nieprawdopodobnego, wypożyczalnia samochodów. Tak, dobrze słyszeliście. Po wypędzeniu Niemców sudeckich w 1945 roku wieś pozostała w praktyce niezasiedlona. Do tego przyczyniła się m.in. bliskość pasa granicznego. W latach 50. zaczęto rozbiórkę opustoszałych domostw. Na dzień dzisiejszy Libna jest wsią widmo. O fakcie, że jesteśmy we wsi Libna, pierwszy świadek kamienny mówi nam o tym. Jest to pomnik poświęcony mieszkańcom, którzy zginęli tutaj podczas I wojny światowej. W całkowitym zapomnieniu, niepodkoszony, zresztą przez kogo miałby być tak naprawdę podkaszany, jak tu nie ma żywego ducha.
No i oczywiście po moim ostatnim filmie z kamieniami zakonników baczniej przyglądam się kamieniom przydrożnym. Tu mamy takie kamienie, które wyznaczają nam drogę, krótko mówiąc, biegną wzdłuż drogi. Idziemy dalej i znowu po środku niczego, obok drogi mamy bardzo ciekawy i taki mroczny krzyż. O tym, że jednak mieszkali tu ludzie, świadczą ruiny dawnych budynków, puste okiennice, ich puste oczodoły wypatrują mieszkańców, którzy tu już nigdy nie wrócą. Przykry to widok. Mamy pierwszego mieszkańca, któremu się średnio podoba to, że ja tu jestem. No ale miejmy nadzieję, że nas nie zagryzie. Chciałem wam coś pokazać. Przydrożny krzyż. Jakże wymowny. A tam mamy pierwsze domostwo. Chyba jedyne, jakie tu jest. Bo to nie jest tak, że miejscowość jest kompletnie wyludniona. Jest tutaj jeden czy dwa domki, no powiedzmy, że pięć. Nie liczyłem ich oczywiście, ale no jest to wszystko w zaniku. No i co? Chcesz być na filmie? Chcesz być na filmie, złośniku? Święty Nepomucen, z tego co kojarzę.
Tam w oddali mamy ruiny jakiegoś domku czy stodoły. Postaramy się tam podejść. Jedna uwaga. Jak będziecie jechać do Libna, do Libnej, to nie jedźcie od strony Czech, jeśli szanujecie swoje samochody, bo droga jest po prostu fatalna. Dziury, niewyboje, jest okropna. My pójdziemy potem tu do góry, w prawo, bo droga w lewo prowadzi nas do granicy. Jak widzicie, ja sobie co rusz podjeżdżam samochodem, bo ta wieś Libna jest bardzo długa, a idziemy i jedziemy właściwie przez pustkowie, więc siłą rzeczy ja sobie podjeżdżam. Jesteśmy już na bocznej drodze. Dokładnie jesteśmy koło opuszczonej jakiejś stodoły. Postaramy się tam wejść do środka. Teren bardzo zachaszczony, ale wejście jest. Jakieś stare koce, jakieś stare filc to jest raczej. A w środku wygląda to tak. Nic nadzwyczajnego. Ktoś tu dosyć niedawno relatywnie coś trzymał. Ale co by nie mówić, mamy tu do czynienia ze stodołą, która pamięta okres II wojny światowej. Co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Piec Fiko. No przecież taki piec Fiko to moi rodzice mieli gdzieś w latach 80. Pamiętam to. Tu już blachy się nie zachowały. Ale tak, ten taki piecyk to pamiętam. No ewidentnie ktoś tutaj coś trzymał. Zaadoptował sobie tą starą, opuszczoną stodołę. Tutaj po lewej byliśmy w tej stodole. Idziemy sobie tą polną dróżką, niezwykle uroczą. To jest niezwykłe miejsce nasycone taką tajemnicą, takimi minionymi czasami, które tutaj są aż gęste. Czuć to wyraźnie.
I gdy się obrócimy, widzimy kolejne domostwo, spory budynek. Dach niestety się już nie zachował. Zobaczymy, może uda się wejść do środka. A tutaj dróżka biegnie nam dalej. Słuchajcie, już wiemy, co się stało z tym dachem. Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie. Mamy zwęgloną mamy deskę. Legar. Także tutaj był pożar. Ciekawe, czy uderzył piorun, czy po prostu ktoś tak o podpalił. Widzimy, że tu na górę biegła klatka schodowa. Tam już niestety nie wejdziemy. Ale piwnice jeszcze są dostępne. <laughs> Jesteśmy już w środku. Tędy żeśmy weszli. Niestety mamy podobny widok, co w naszych polskich opuszczonych domach. Myślałem, że będzie inaczej, ale jednak nie. Buteleczki, tak, głównie to butelki. Asortyment szklany, że tak powiem. Wszystko współczesne. Ktoś sobie znalazł po prostu zrzutowisko. To jest to pierwsze pomieszczenie. Drugie jest puste. Łukowaty, fajny strop. Kurde, jaki to jest zapach kobiecych perfum. Trochę przerażające to, dlaczego ja czuję damskie perfumy.
Tam mamy nietoperzyka. Dobra, spoko. Nie wchodzimy dalej. Śpij sobie, chłopie. I tak to wygląda. Albo nawiedza mnie duch, że czuję zapach damskich perfum, albo mam guza mózgu. Tu też puste, puste pomieszczenia. Zostawiamy tą naszą uroczą ruinkę taką z dziwnym zapachem damskich perfum w piwnicy. Cokolwiek to jest, nieważne. I tego. I zobaczcie ludzie, tak tutaj łażąc, zauważyłem, że coś tam jest. Ja tam muszę podejść i zobaczyć, co to jest, chociaż tu jest pastuch elektryczny. Czy tam jest domek? Nie widzę na tym wyświetlaczu. No co by tam nie było, ja tam muszę podejść. Trochę się zmachałem, ale już prawie jesteśmy. Jest to coś, co wygląda jak wlot do sztolni, ale tutaj żadnych sztolni nie ma, zatem jedyne, co przychodzi mi do głowy, to jest to jakieś ujęcie wody, chyba. Jesteśmy już przy tym obiekcie. Wygląda on tak. Zobaczymy, co jest w środku. Mało tu miejsca jest, ale może mi się wam uda pokazać, że tak jak myślałem, mamy tutaj ujęcie wody. Mamy takie ostojniki. Głębokie na jakieś 2 metry, może lepiej. To jest pierwszy ostojnik. Tam, gdzie woda leci, jest drugi. I tam, jak zobaczycie, jest trzeci. I tak powolutku sączy się tutaj woda. A tak to wygląda z tyłu.
Tam mamy te nasze ujęcie wody. Ja poszedłem tutaj wyżej. Widzimy, że to gdzieś też była ta woda tutaj regulowana. Mamy takie jakieś koryta, jakieś pierwsze ostojniki. I gdy pójdziemy sobie tu wyżej, to to wygląda tak, jakby to wypływało tutaj z tej góry. Wiecie, co już mi chodzi po głowie, nie? Że tu jest zawalona sztolnia i po prostu jest wyciek wody. Ale to tylko gdybanie. Dobra, będziemy szli dalej. Z reguły jak mamy takie kępki drzew na środku polany, jeszcze jest tu takie wzniesienie, taki rodzaj pagórka, to na 99% było tu jakieś domostwo. Widać tu wyraźnie takie wypłaszczenie. Coś tutaj stało. Może 100 lat temu. Coś nie wiadomo co. Z piaskowca zrobione. Jakieś 10 na 15 centymetrów. Tutaj znalazłem nawet kawał skorupy, jakiś kawałek talerzyka, także ewidentnie tu było domostwo. Zresztą nawet widzimy tutaj kamienie takie oporowe.
Sam łom, czyli kamieniołom, tu we wsi Libna wygląda bardzo malowniczo, przyznacie chyba sami. Tutaj wieś dawno się już skończyła, natomiast jak widzimy, kamieniołom dosyć mocno jeszcze tutaj pracował. Widzimy kalendarz, który jest tam w jednej z tych pakamer, że jest 97 rocznik. Nie wiem, co to może być za skała. Dla mnie to wszystko jest albo piaskowiec, albo... Ciężko powiedzieć, ma kolor piaskowca, więc... Ale co ciekawe, na jednym takim bloku zobaczcie, co ja znalazłem. Nie wiem, czy to zobaczycie. Muszla! I to dużych rozmiarów. Odbita muszla.
No jakieś 4 cm ma długości. Szerokości tu u góry też 4, na dole około centymetra. Tu mamy zniwelowaną górę. Ten plac ma gdzieś długości około 150 metrów. Tak to się prezentuje. Tu dochodzimy już do ściany tego naszego kamieniołomu. Wysokość no kilka metrów. Tu mamy już gotowe elementy, które z jakichś różnych powodów nie zostały wybrane. Tu jest kolejny element. Też muszla, widzicie? Bardzo interesujące są te głazy. Jesteśmy przy samym końcu wsi Libna, właściwie tą drogą, gdybyśmy poszli, to byśmy wyszli tutaj do Chełmska Śląskiego. I jest tutaj jakiś ciekawy obiekt, wygląda jak jakiś schron. No czeski żopik to nie jest na 100%. Wiecie co, ja myślę, że to ma związek z punktem granicznym, że tutaj był, wiecie? Spodziewano się inwazji. Zupełnie inna konstrukcja niż żopika. Bardzo duże okna.
I cóż, ludziska, to było chyba na tyle. Długo mi zeszło tam z tym łażeniem w tym kamieniołomie. Napaliłem się na te różne kamyczki, na te różne takie pozostałości zwierzątek, które tam się odbiły. Wieś Libna. Przyjeżdżajcie. Tu zupełnie zapomnicie o swoich doczesnych troskach, bo to jest troszkę jakby dosłownie przenieść się w czasie. Wszystko, co tu dookoła widzicie, te słupki, wszystko to, co tu widzicie, zostało wzniesione rękami ludzi, którzy mieszkali tu ponad 100 lat. I na dobrą sprawę nikt tu już nie mieszka, więc no powiem wam, że jest to dosyć dziwne uczucie. Takie niepokojące, ale jednocześnie odprężające, bo jestem tu 4 godziny. Tak, wy ten film pewno będziecie mieli z 15 minut, ale ja tu łazikowałem 4 godziny. 3 godziny, 3 godziny 20 minut. Troszkę przesadziłem. 3 godziny 20 minut. I tutaj nie jechał żaden samochód. Tutaj nie ma ludzi. To jest prawdziwa oaza spokoju. Dobra. Nie przedłużając, trzymajcie się. Cześć.